Cześć, witam Was w tych nietypowych okolicznościach i w nietypowym miejscu, ale przecież nie miejsce i okoliczności są tutaj najważniejsze. Najważniejszy jest przekaz i właśnie dlatego w imieniu Rady Młodzieży Rzeszowa zapraszam Was do udziału w zbiórce podczas dwudziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku zbieramy pieniążki dla dzieciaków z oddziałów pediatrycznych i onkologicznych, a także na polepszenie opieki medycznej seniorów. Co zrobić, żeby zostać wolontariuszem? Odwiedźcie naszą stronę pod adresem r m r kropka e rzeszow kropka p l i tam w menu z prawej strony, gdzie znajdziecie instrukcję opisującą krok po kroku, jak właśnie do nas dołączyć, znajdziecie ankietę wolontariusza, którą możecie pobrać i później wysłać do nas mailowo lub dostarczyć osobiście do siedziby sztabu. Na koniec ósmego grudnia o godzinie siedemnastej zapraszam Was na spotkanie z wolontariuszami, gdzie omówimy wszystkie najważniejsze zagadnienia i kwestie dotyczące samej zbiórki. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to śmiało piszcie do nas lub dzwońcie, odwiedźcie też naszego fejsa, gdzie znajdziecie do nas jakiś kontakt. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia ósmego grudnia. Siema!